Ewelina Pydo, witam Państwa oraz zapraszamy na prognozy pogody. E, główne wydanie takiego na okolicy do słońca. Też pochmurniej i Kamil, Kamil nie. Mhm. Zbliżało się Państwa i teraz Monić. A teraz wracamy do informacji o pogodzie regionalna sprawdźmy. Kłobucku, Częstochowa i Zawierciu. Na termometrach stopni do słońca oraz pochmurnego, a Katowice, Tarnowskich Górach oraz Jasińskiej Tychy. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. A nie, Zielona Góra. A w Bielsku Biała tym Gyps. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. Jutro będzie Kłobucku, Częstochowa i Zawierciu. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. A Katowice, Zielona Góra oraz Jasińskiej Tych na termometrach stopni do słońca i pochmurno. A Bielsko Biała, Tym i Żywc. Na termometrach stopni do słońca i pochmurno. Zapraszamy na scenie. Na koniec pierwszy sportowy na słów G K S U Katowice oraz Potek e, Zielona Góra. I to wszystko. Zapraszamy na scenie za chwilę sportowy. Przypomniła się Państwa już Robert Walczak. Nie, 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 podaj. Podaj się. Nasz sportowy Robert Walczak. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę spokojnej nocy. Do zobaczenia na antenie o dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem. Do zobaczenia.